Stówę. I...
Dobra, protest, idę, idę się napić.
Aha! A czekaj, to jest Gymkhana? A nie, Outbreak!
Tak.
Streamka.
Co robi?
O, ja mam Opla, Opla.
Jak ty masz malowanie bez malowania, Adrian?
No bo można, można takie
Ciekawe, kto
Da się.
mieć. Można takie mieć.
Mam haksy.
Nie, nie, serio, można, można.
to jest?
Oba, uwaga, kto jest?
Kto, kto to jest? Zlomek. O
O matko, jeszcze!
Diabeł.
Boże, myślałem, że to zarażony.
O matko, o, o pudła się rozwaliłem.
No nie.
Jestem Hanko Mostowiak.
Ej, bo za, za mną jest zombie.
A kurde.
Ej, kto jedzie na padzie w ogóle?
Chcesz Hank, to zmieniłeś płeć.
Dobra, S.
Uuu. Siema.
Ej, skąd się tu wziął?
Z dupy do mordy. Na dół.
No kurwa, wypierdala.
Co jest?
Kurwa, wypierda. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Halo, fajnie, mi się kamera chyba. A, Zlomek!
Ciekawe kogo jeszcze, ciekawe kogo jeszcze Junior zaprosi na swój ślub. Ciekawe. No ciekawe rozkmin.
Mnie dawaj, zaproś.
Kuźwa, tak się ładnie ukryłem, ale kamera mi przestała przez chwilę działać.
Ej!
O kurwa, nie!
Też nie.
Jaki fart, jaki fart! Uwaga, Zlomek! Nie wiem, kto tam jedzie.
O, fuck. Może? Ty, ty jesteś kur...
A.
Jest! Je, jest mój!
Jest, jest.
Myślę, że można wje- A tu można wjechać, aha,
Nice.
Ja, to ja, siema.
kurde.
I dobra, i będę, i chyba będę drugi.
Ajajaj. Lepiej.
Pierwszy! Tak jest!
Wiesz.
A, come on!
Jest. Tylko dwa punkty dostałem? Aha.
A czemu junior?
Dobra, wróciłem, co mnie minęło.
E, wygra wygrałem.
Junior.
<laughs>
Dalej nie wiem, jak się liczy tą klasyfikację.
Ale wiesz, musisz jak najdłużej przetrwać, a jak zarażony jesteś, to musisz jak najwięcej garaż.
No. No. Za każde przetrwanie masz plus jeden punkt, tak? Pierwszy ma zero, potem jeden, dwa, trzy, cztery.
No właśnie. Uwaga, kontenery.
I ostatni plus trzy.
Oh yeah, ale beat.
Ja kontynuuję to.
Mm.
Dobra, ja kontynuuję strajk.
Ej, ja mam tylko...
Nie!
Kuba, mamy...
Precz ze strajkiem! I my strajkujemy, żeby Roba nie strajkował.
Tak. I my będziemy się ruszać.
Będę strajkował.
Tak.
Będę kontynuował strajk.
Dobra, kto będzie? Zgaduję...
I moi junior.
Re...
Ja wiem, co robię. Ja
Rename.
Moim...
wiem, co robię.
To będzie Rename. A?
Junior.
I, ja pewnie będę.
Aha, chłopaki. O, fuck.
<laughs> Mówiłem.
Kto? Kto? Kto?
To.
Kto?
Ja. Ja. Ale ja to pierdzielę, nie robię. No kurwa, który... <laughs> Na mnie, kurwa.
O Jezu.
Nie!
O kurwa, Adve, nie strasz
Który pewnie wie.
A.
mnie!
O Boże, mój bolid już się nie nadaje. Ojej. O, fuck, no nie.
O kurwa! A! Nie, nie!
Nie, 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 nie!
Nie.
Ale się obsrałeś mnie, co?
U, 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 u. Nie!
Junior, te, te dźwięki.
Jaki horror!
Ja, ja specjalnie cofnąłem, żeby juniora przestraszyć.
Ja pierdolę! Jaki horror!
Ale to jedno.
A, za późno, zarażałem.
Tak? Ktoś to został.
Nie wiem. Chciałbym wiedzieć.
Ja?
Junior. Nie wiem.
Ja już zarażony.
Junior.
Mam cię!
Aj!
Jest!
W ostatnim momencie.
Jest! Mam cię. Z paprykarzu.
Kiss.
<laughs> Kys.
Ale i tak mam plus, i tak mam plus dziesięć.
Ej, sześć, pięć, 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 cztery, dwa, dwa.
S, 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 S.
Kiss, kiss, kiss.
O, o, Zlomek. Piona.
Ej, ale jak Junior może prowadzić? To, to jest wbrew zasadom tej gry.
Ale jak zasady? Nie, nie ma zasad.
Dziwniejsze, dziwniejsze jest,
Ale nie ma zasad.
Wbrew zasadom wszystkich.
Ale...
dziwniejsze jest to, że ja nic nie robiłem, a jestem przed rename'em.
<laughs> Ale wy macie tyle samo punktów. Nie żeby coś.
Nie, ja mam więcej, o jeden więcej.
Jak?
Yy.
No bo ja mam sześć, a on pięć.
Dobra, dobra.
No, jest siódmy, ósmy, a, albo nie?
Ja ciebie, ja się... Ja, ADRjEN, teraz będziesz ty. A...
ADRjEN.
ADRjEN.
A, a, zobacz.
Nie, teraz będzie junior.
Nie, co ty?
To będzie junior.
Kto będzie najwolniejszy?
Junior. Nie, znowu ja będę.
Dobra, a, hita na ADRjENa.
Ale byłoby śmie-, byłoby śmiesznie, gdyby znowu ja był.
A wiesz co? Możliwe. Nie.
Ej, znowu...
Kto?
To jest.
<laughs> Znowu ja. Z-, znowu ja jestem. Kto to we mnie wiedzie? Kto się we mnie wpierdzielił?
O kurwa, to się skończy źle!
Kto się we mnie wpierdzielił?
Adve.
Nie wiem.
O kurwa!
Zepsuł za-, zepsuł zabawę.
Chodź tu. Widzę cię.
Nie.
Chodź tu. Chodź tu, cipko.
No chodź, no chodź.
No nie.
Mam cię!
Jak wiem, no jeba.
Bić, bić, tak, tak.
Mam cię!
Ale kto pierwszy, ale kto pierwszy mnie kliknął, walnął, przyznać się.
Ja.
Ja, ja cię jebnę, Filip, ja cię jebnę.
A ty, no co za faktycznie.
A fuck.
Zlomek, czemu to zrobiłeś?
A żeby fan był jakiś.
Trzeba iść z kierownicy.
No, ale byłoby śmiesznie, gdyby wszyscy przetrwali.
Nie, patrzyłem za siebie.
Kto był ostatni?
Nie wiem, ale to jest niemożliwe w tej grze.
I nie będę. Ale chyba dwóch zaraziłem. Adve? Nie podam Adve chyba i Janosik.
W poprzedniej też, też pierwszy byłem.
Kto był?
Też
Ku...
A, Roba.
się Roba uderzyłem.
Kurwa. No i stracę.
No, to wiem, poprzedni widziałem.
No i... No i...
Dobrze, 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 tak.
Cicho. Ale ty jesteś przed...
Dobrze.
Cicho siedź, tam, cicho tam z tyłu.
Ty mają prawo głosu.
Cicho siedź. Cicho tam z tyłu.
Tak.